Siemanko, siemeczki, z tej strony Rejkel, a dzisiaj sobie porozmawiamy o tym temacie, że kamerzysta, czyli Łukasz Wawrzyniak, będzie miał po prostu kolejną rozprawę w sądzie. Najprawdopodobniej albo dwie, albo trzy, albo więcej nawet. Bo nie wiem, czy kojarzycie sp- sprawę, gdy y, Kamuś prowadził y, samochód pod wpływem narkotyków i właśnie czternastego stycznia się odbyła rozprawa w sądzie i niby mówił, że kamerzysta nie dostał wyroku, ale okazuje się, że Kruszwil właśnie pokazał yy, pismo od sądu, jakiegoś tam maila przeczytał i że po prostu Kamuś będzie miał jeszcze kilka rozpraw sądowych z tego powodu, że prowadził właśnie auto pod wpływem narkotyków. Ale y, oczywiście nie będzie miał z tego powodu jeszcze tylko rozpraw, bo na przykład oskamował G B S-a i jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej złych rzeczy zrobił. Więc to po prostu zostawcie taki sam czerwony przycisk, jak widzicie na moim paluszku, o tam na dole. I co? Ja zapraszam, zapraszam Was bardzo serdecznie do odcinka.
Także mamy tutaj maila od Prawnicza Sowa, bo dziękujemy bardzo, pozdrawiamy. E, tutaj takie podsumowanie, możesz te punkty przeczytać po prostu widzom. To posiedzenie sądu nie wydało żadnego wyroku w sprawie kamerzysty bądź ostatecznego rozstrzygnięcia sprawy. No, czyli tutaj e, moja teoria się zgadzała. Ta sprawa dotyczyła jedynie analizowania dowodu, przesłuchiwania świadków i tylko w tym zakresie były podejmowane czynności. W związku z tym najprawdopodobniej odbędzie się kolejne posiedzenie sądu, a może być ich nawet kilka. Z racji na to, że oskarżyciele bądź oskarżony kamerzysta będą e, odwoływać się wielokrotnie. No tak, kamerzysta ma prawo do odwołania się, e, dopó- z tego co mi wiadomo, dopóki e, wyrok nie będzie prawomocy, czyli nie przejdzie tam przez kilka sądów pierwszej, drugiej instancji, apelacyjnej i tak dalej, i tak dalej. To też o tym rozmawialiśmy sobie. Sprawy w Pol- i kolejny podpunkt, sprawy w Polsce trwają długo, nawet bardzo długo. Dlatego też ta sprawa może się ciągnąć bardzo długo, a czasem może e, cię nawet o niej zapomnieć, e, wy widzowie. Pojawiły się jakieś plotki, sugestie, że kamerzysta został uniewinniony lub coś podobnego. Nie jest to prawda, ponieważ sprawa wciąż jest w toku, żadne wyroki jeszcze nie zapadły, wciąż ma postawione zarzuty i wciąż one mu grożą. Kolejny podpunkt, dostęp do takich informacji mają wszyscy obywatele, więc nie jest to jakaś tajemnica. Kamerzysta nie jest tutaj w stanie jakoś oszukiwać, że było tak, a nie inaczej, bo strzeliłby sobie w kolana. Takie informacje są bardzo proste do zweryfikowania.
A ten y, załącznik jeszcze?
Eee...
Co to?
Tutaj jeszcze info dla Ciebie. Jak więcej dokumentów zostanie już udostępnione, to odezwę się do Ciebie.
A.
Na rozpatrzenie tych wniosków też trochę się czeka, więc czasem nawet do dwóch tygodni. Paziocha, Paziocha, dziękuję bardzo za pozdrowienia. My Ciebie również pozdrawiamy bardzo serdecznie i życzymy miłego oglądania naszej transmisji. Fajną ikonkę masz, tak. Tak.
Już zniknęła, ale fajne. No i tutaj właśnie e, w odpowiedzi na wniosek pana skierował, dokument jest ogólnie, teraz go czytam, nie wiem, jaki to jest jeszcze dokument. W odpowiedzi na wniosek pana skierowany drogą elektroniczną w dniu piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o udzielenie informacji publicznej i uprzejmie informuję, iż w sprawie dotyczącej oskarżonego Łukasza Wawrzyniaka w dniu czternastego stycznia sąd nie wydał orzeczenia, w nawiasie wyroku czy postanowienia e, kończącego sprawę. W toku, spra- w toku rozprawy sąd wydał tylko postanowienia, dowo- e, postanowienia dowodowe. Wobec powyższego zobowiązuje pana do wskazania, czy e, wnosi pan jedynie o udostępnienie orzeczenia końcowego sprawy, czy wyżej wymieniony wniosek dotyczy postanowienia dowodowego, a jeśli tak, to należy wskazać precyzyjnie, którego postanowienia w terminie siedmiu dni pod rygorem przyjęcia, że wniosek dotyczył tylko orzeczenia kończącego sprawę, którego sąd nie wydał, jak wyjaśniono wyżej. Dobra, czyli w takim razie mamy tutaj e, dokument. Dokument z sądu. E, na to wychodzi. O, wiceprezes Sądu Rejonowego Szczecin Prawobrzeże Zachód, czyli to, to jest ten sąd, o który się rozchodzi. E, ja rozumiem, że tutaj prawnicza Sowa wysłała, wysłał albo wysłała.
Wysłał, bo jest y, w odpowiedzi na wniosek pana.
A, na wniosek pana.
Więc to jest...
Essa, pamiętasz mnie? Ja ciebie pamiętam przynajmniej.
Pamiętam cię, Essa.
Nie trudno zapomnieć.
No właśnie.
Znaczy trudno zapomnieć. <laughs>
Czemu?
No trudno zapomnieć takiego.
Właśnie, tak.
No dobra, to, czyli mamy tutaj odpowiedź sądu.
Dokładnie.
Nie wiem, czy to trzeba pokazywać jakoś. O, tak, tak to ogólnie, drodzy Państwo, e, wygląda. Nie jestem jakimś specjalistą, ale no przeczytaliśmy sobie, tak? Także wiadomo już coś, no, no to jest jakieś tam pismo e, podpisane, e, tutaj podpisane elegancko. Także tak jak spodziewaliśmy się tego, e, że po prostu wyrok nie został e, wydany. I teraz już wszystkie wątpliwości myślę, że zostały zamknięte. Czy nie?
No chyba tak, no. Każdy, kto słuchał, już teraz wie, na czym sprawa stoi. I jeżeli chce ktoś się dowiedzieć więcej informacji, to trzeba jedynie czekać.
Czyli, czyli inaczej mówiąc, nie wiadomo. Nie wiadomo. Bo jak w ogóle wy, wyglądają odwołania?
Także to tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie też wbijać na sklep w w w kropka rejkel myślnik shop kropka cupsell kropka p l. Link znajdziecie w opisie. Tam są różne fajne rzeczy. Ostatnio wleciała tam fajna, bardzo nowa bluza. Tutaj macie teraz zdjęcie tej bluzy. Yy, niestety teraz jej nie mam na sobie, bo poszła do prania, ale za kilka dni już ją założę. Już za kilka. Więc co, to tyle z dzisiejszego odcinka. Jeżeli Wam się spodobał, to strzelcie łapkę w gó-, w górę. Możecie wpadać na Instagram, na Instagram rejkel trzydzieści trzy i co? Pa, nara, cześć i czołem.